Czy jest jakaś pewna obawa, bo to noc i w ogóle, czy już biegałeś?
Nie, proszę spojrzeć na moją formę, żadnej obawy, jestem przygotowany genialnie po prostu, wszystko jest genialnie.
Boimy się tylko wilków, ale kolega mówi, że jak coś, to on będzie gryzł. Także damy radę.
Sokolniki! Sokolniki!
Mamy pomysł, żeby pobiec dwa razy, nocny i hardy.
Na poprzednim byliśmy pierwszy raz, a teraz lecimy na oba.
No. Kolega ostatnio mówił, że trzeba zrobić w życiu coś głupiego, więc robimy po raz drugi w tym roku coś głupiego.
Jest druga dwadzieścia, jesteśmy w Białce Tatrzańskiej. Ja przygotowałem się do biegu tak, jak na mnie przystało, czyli była sztafeta, cztery razy pięćset mililitrów piwa yy, i duża pizza. I ogólnie ja nie mam prawa tego przebiec dzisiaj, ale, ale wyzwania są dla ludzi, trzeba je podejmować.
Jak coś, to podsadzimy na przeszkodę.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden,